Dzień dobry. Kolejny dzień, kolejna paczka. Paczka przyszła z firmy związanej z produkcją akcesoriów rowerowych. I już Wam pokazuję, co to jest, jak firma się nazywa. Firma nazywa się Xnito. Tak to wygląda. Opakowanie. A w opakowaniu co? W opakowaniu jest kask. Nie wiem, jak to prawidłowo czytać. Xnito czy Xnito. W każdym razie ta firma kilka dni temu zgłosiła się do mnie poprzez pocztę mailową z zapytaniem, czy nie zechciałbym przetestować ich produktów w postaci właśnie tego kasku. Nie zwracaj, Artur, uwagi na psa. Zaraz zaczną ciąć piłą albo kosić trawę. Tak wygląda kask. Jeszcze w opakowaniu. Co tu jeszcze mamy? Jakąś literaturę. Thank you. Instrukcja. Kask jest przeznaczony dla rowerów elektrycznych, skuterów, desek elektrycznych, no takich rolek elektrycznych, wrotek, coś takiego. W każdym razie on ma zwiększoną odporność, jest przeznaczony do pojazdów, które osiągają ponad czterdzieści kilometrów na godzinę. I teraz tak, mamy tu światła, dwa są światła LEDowe, za chwilkę je pokażę. Włącznik i wyłącznik zarazem, ładowane poprzez port U S B C. Jest bateria litowo-jonowa siedem przecinek trzy wolta, sześćset miliamperogodzin, water resistant, wodoodporność I P X cztery. I to wszystkie informacje w jednym języku, w angielskim. No i zaczniemy oglądać kask. Ale słuchajcie, ta firma tak trafiła, zresztą im odpisałem, że trafili w dziesiątkę, bo akurat mój kask uległ uszkodzeniu. Ten kask kupiłem, nie wiem, jakieś około dwa, może ponad dwa lata temu. Taki zwykły, zwyczajny, budżetowy. Dobrze mi służył, ale <laughs> jedną ma wadę, w sumie dwie wady. Jedna, która się ujawniła niedawno. Słuchajcie, tutaj na tym zaciskamy sobie obwód głowy i o ile to się rozkręca bez problemu, to już przy skręceniu, o, popatrzcie, mogę sobie kręcić tutaj, jak to się mówi, do śmierci. Nie będę mówił słowa przed. Po prostu nie działa, popsuło się. Jeśli założę tutaj sobie na przykład telefon, chcę nagrywać, telefon swoje waży, kask swoje waży, jadąc gdzieś po wertepach, po prostu ten kask mi tak lata na głowie. I drugą wadą to już od samego początku była ta taka, można powiedzieć, wyściółka. No to jest taka najbardziej tandetna, jakaś taka gąbka na po prostu rzepy. Tak to w środku wygląda.
No w sumie służył mi nie najgorzej. Zresztą jestem takiego zdania, że choćby nawet byle jaki kask jest lepszy jak jazda na rowerze czy innym urządzeniu bez kasku. Zawsze, nawet gdyby to był najgorszy jakościowo, zawsze to w jakiś sposób człowieka chroni. I ja od momentu, kiedy miałem, no można powiedzieć, wypadek na rowerze, nie będę Wam opowiadał, bo to była drastyczna sytuacja, w każdym razie od tego momentu zawsze zakładam kask jeżdżąc rowerem, co i Wam polecam. Dobrze, wracamy do tego kasku nowego. Ja już się zaznajomiłem z tym produktem, oglądałem filmiki na YouTubie, także już ten produkt znam, trzymając go dopiero przez chwilę. W każdym razie kask jest wyraźnie lżejszy, co najmniej dwukrotnie lżejszy jak ten, który prezentowałem przed chwilą. Z przodu ma światło białe, z tyłu ma światło czerwone, plus port do ładowania na kabelek U S B C. Tak załączamy sobie. Jest teraz taki tryb. Oczywiście w nocy to jest dużo bardziej widoczne jak w dzień. Kolejny tryb i trzeci tryb. Włączając z tyłu światło, uruchamiamy automatycznie światło z przodu, białe. Dobrze, możemy sobie wyłączyć. Co tutaj jest? Aha, tu jest kabelek U S B C do ładowania. Ładujemy zwykłą ładowarką taką, jak mamy do ładowania smartfona. W tym momencie świeci się pulsujące czerwone światło z lewej strony. Gdy bateria się naładuje, światło zaświeci się po prawej stronie w kolorze zielonym. I wykonanie już jest tu diametralnie różne, może inaczej nie różne, a inne i zarazem lepsze jak w tym poprzednim kasku. To jest naprawdę solidnie zrobione, estetycznie i to na pewno nie ulegnie tak szybko zniszczeniu jak w tamtym kasku. Co zasługuje na szczególną uwagę, tu jest takie fajne zapięcie, wystarczy nacisnąć palcem i można sobie go rozpiąć jedną ręką, nawet w rękawiczce, w zimie. Otwarte. Magnetyczne. Także po raz pierwszy się spotkałem z takim rozwiązaniem i naprawdę bardzo mi się podoba. I tu mamy regulację zaciskania na obwodzie głowy. I też widać, że jest to dużo, dużo solidniej wykonane jak w poprzednim kasku. Dodatkowo tu mamy taki podbródek miękki. No naprawdę, całość jest wykonana bardzo estetycznie. A do tego jeszcze mamy, bo nie pokazałem, daszek specjalny, taki przeciwsłoneczny. Nie wiem, czy z niego będę korzystał. Tu są jakieś... Aha, rzepy. A, to rzepy to są chyba do, do zamocowania daszku.
Tak, to jest do zamocowania daszka, daszku czy daszka. Ja w każdym razie chyba nie będę tego stosował, chociaż ja wiem. Może to i się sprawdzi. Tak wygląda to z daszkiem. Może to nie głupie rozwiązanie. W każdym razie ja bardziej preferuję rozwiązanie tego typu. To są okulary sportowe, fotochromowe, ale daszek nie zaszkodzi. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba, nie mam żadnych uwag co do wykonania, co do jakości. Mam jedynie uwagę co do ceny. No cena jest naprawdę porażająca, jak dla mnie i pewnie dla wielu innych rowerzystów czy użytkowników pojazdów elektrycznych, choć nie jest powiedziane, że nie można na zwykłym rowerze analogowym jeździć, jak najbardziej. To właśnie jest kwestia ceny. No cena jest taka trochę moim zdaniem za wysoka, albo inaczej, może nie za wysoka, tylko my, my Polacy za mało zarabiamy. Może dla Francuza, Niemca czy Holendra jest cena akceptowalna. Na polskie warunki moim zdaniem jest troszeczkę za wysoka. No ale to zależy od zasobności naszej kieszeni. Jednego będzie stać, drugiego nie będzie stać. W każdym razie ja bym takiego kasku nie kupił ze względu właśnie na jego cenę, bo jest no, cena dla mnie powalająca. W opisie filmu zostawię link do tego produktu. Jest kilka, chyba sześć, sześć wariantów kolorystycznych. Ja dostałem akurat taki, choć chciałem inny, ale powiedzieli, że już po prostu wysłali taki, no trudno, nie będę wybrzydzał. Jaki jest, taki jest. W sumie chociaż i ten kolor jest moim zdaniem atrakcyjny. A w ten sposób się prezentuje w tym kasku. Wiem, że nie jestem przystojny Kazimierz, ale nie o to tu chodzi. Tu chodzi przede wszystkim o bezpieczeństwo. Myślę, że będzie bezpieczny, a przy tym jest moim zdaniem bardzo estetyczny. Mnie się podoba.